Folwark w Sacałach. Dla przybliżenia historii folwarku Sacały, w szczególności dworku, należy cofnąć się do XIX wieku. Ówcześnie ta część Wielkopolski należała do zaboru rosyjskiego, a dokładniej do najbardziej wysuniętej na zachód jednostki administracyjnej imperium, guberni kaliskiej. Na jej czele stał gubernator mianowany przez cara. Historia Sacał związana jest z postacią Pawła Nikołajewicza Rybnikowa, wicegubernatora guberni kaliskiej w latach 1867-1885. Utworzenie guberni spowodowało naturalny napływ do Kalisza urzędników rosyjskich. Carat kierował do kraju przywiślańskiego ludzi różnego rodzaju i różnej wartości moralnej. Zdarzały się wypadki polonizowania się Rosjan. Wspólnota słowiańskich natur, podziw i uznanie dla kultury polskiej, świadomość pewnej konieczności politycznej, a czasem i względy sercowe prowadziły do zbliżenia, a nawet do zażyłości. Jednym z tych, którzy zapisali się dobrze w pamięci Kaliszan, był właśnie wicegubernator Paweł Nikołajewicz Rybnikow. Pojawił się w Kaliszu w roku 1866, a więc już po klęsce powstania styczniowego. Zadaniem przysyłanych tu urzędników było wybicie raz na zawsze myśli o niepodległości. Na nieszczęście dla ówczesnej rosyjskiej racji stanu, nad Prosnę przysłano człowieka zupełnie nieodpowiedniego do tego celu. Paweł Rybnikow urodził się w 1882 roku w Moskwie. Władał doskonale starożytną greką, łaciną, francuskim, angielskim, włoskim, niemieckim i nowogreckim. Znał bardzo dobrze polski. Rybnikow szybko zdobył uznanie i szacunek Kaliszan. Zmarł 29 listopada 1885 roku i pochowany został na cmentarzu prawosławnym w Kaliszu. Wśród mieszkańców miasta cieszył się powszechnym szacunkiem. Kaliski wicegubernator był spowinowacony z Polakami poprzez swoją teściową, a jego dzieci pobierały lekcje w języku polskim. Synowi Sergiuszowi udzielała lekcji Julia Leszczyńska, ciotka Marii Dąbrowskiej. Mikołaj, ojciec Pawła Rybnikowa, stracił większą część majątku podczas wojny z Napoleonem. Na szczęście syn Mikołaja, Paweł Rybnikow, odzyskał w późniejszym czasie od nieuczciwych zarządców znaczne sumy, za które kupił na terenie Wielkopolski kilka majątków, m.in. Tykadłów i leśny folwark Sacały. Po 1918 roku Sacały stały się główną siedzibą rodziny. Było to niegdyś miejsce urokliwe i zaciszne, zapewne celowo wybrane jako idealne dla sezonowego wypoczynku w leśnej głuszy. Nie była to stała rezydencja Rybnikowów. Wzniesiono ją raczej jako miejsce czasowego letniego pobytu właścicieli. Na miejscu funkcjonował jednak folwark zajmujący się całorocznym utrzymaniem majątku i uprawą ziemi.
Sam dwór, założony na planie prostokąta o wymiarach 15 na 25 metrów, zwrócony był na północny zachód. Była to budowla drewniana na podmurowaniu, zaopatrzona w piętro i w strych skryty w wysokim dwuspadzistym dachu i przecinającej go od wschodu wystawce. Od samego podjazdu dwór zaopatrzono w reprezentacyjną werandę z murowanymi filarami, podtrzymującymi taras piętra. Wszystkie elewacje były dokładnie oszalowane, a kondygnacje oddzielały proste gzymsy. Dekoracyjną szatę budowli stanowiły obok szalunku również skromne elementy snycerki, ozdobnie ciosane okapy i szczyty. Siedzibę otaczał niewielki park, mający właściwie charakter leśny, przechodzący swobodnie w otaczający kompleks lasu sacalskiego. Według relacji Andrzeja Rybnikowa, prawnuka wicegubernatora, modrzewiowy dwór stał w Sacałach już w momencie zakupu majątku przez Pawła Rybnikowa w latach 80. XIX wieku. Na północny wschód od rezydencji znajdował się dziedziniec, szczelnie obudowany budynkami folwarku. Były to spichlerz, wozownia, obory, stajnia, stodoła, kurniki i chlewnie. W części północnej, najbliżej siedziby, zlokalizowano kuchnię i dwa budynki mieszkalne przeznaczone dla pracowników. Spokój i dostatek zburzyła II wojna światowa. Nadszedł czas władzy ludowej, równanie krzywd i budowa nowej sprawiedliwości. Sergiusz, syn wicegubernatora, otrzymał decyzję o nacjonalizacji dóbr i musiał opuścić Sacały, przenosząc się z rodziną do Brudzewa. Modrzewiowy dworek został rozebrany, a część materiałów wykorzystano do budowy leśniczówki w Brudzewie. Tam, gdzie kiedyś stały zabudowania gospodarcze, urządzono gajówkę. Dzisiaj, w miejscu, gdzie stał dworek i folwarczne zabudowania, tylko najstarsi mieszkańcy Sacał i wytrwałe oczy wypatrzą resztki fundamentów dawnej świetności. Otoczone i spowite drzewami, krzewami i bzami popioły tego miejsca oraz bogata historia wzbogacona życiorysem Pawła Nikołajewicza Rybnikowa, dezertera jego imperatorskiej mości, zwanego dobrym gubernatorem, pozostały już tylko we wspomnieniach i w książkach.